Witajcie, z tej strony Adison. Niedawno wyciekła szokująca informacja, że piąty sezon Obozu Kredowego zadebiutuje po Jurassic World Dominion. W tym momencie można zadać sobie pytanie, czy Obóz Kredowy dalej ma jakieś powiązanie z nadchodzącym filmem? Na to wskazuje. Jeśli weźmiemy pod uwagę wypowiedź Colina Trevorrowa w wywiadzie z Screena na pytanie, czy Obóz Kredowy będzie łączył się fabularnie z Dominion. Tak, spędziłem sporo czasu ze scenarzystami serialu i podzieliłem się z nimi szczegółami na temat Jurassic World Dominion. Byłem bardzo zaangażowany w tworzenie wszystkich sezonów oraz jak o-, ostatecznie będą wyglądać. Chcieliśmy, aby po tym wszystkim, gdy spojrzysz się na oba te dzieła, było widać, że są ze sobą połączone. Więc jak to powiedział Colin Trevorrow, Obóz Kredowy jest definitywnie połączony z Dominion i po premierze piątego sezonu będzie można zauważyć połączenia. Nie chodzi tutaj o wyłapywanie wszystkiego w trakcie seansu w kinie, ale gdy spojrzysz się na to po tym wszystkim, lub po prostu piąty sezon miał wyjść w maju, ale twórcy zdali sobie sprawę z tego, że się nie wyrobią z premierą, a kolejne przesunięcie Jurassic World Dominion nie wchodziło w grę. Dlatego właśnie, mimo połączeń, piąty sezon wyjdzie dopiero w lipcu, co oczywiście zaszkodzi wielkim nawiązaniom, ale przynajmniej nie musimy się martwić przesunięciem premiery Jurassic World Dominion. Jednak to nie wszystko, ponieważ oprócz wspomnianej wcześniej wypowiedzi, Trevorrow wyjaśnił, jak obie produkcje, czyli Obóz Kredowy oraz Jurassic World Dominion, są ze sobą połączone. Są na tej wyspie i wydaje się, że byli tam przez nieokreślony czas. Przede wszystkim było to konieczne, aby wyjaśnić, kiedy dzieje się początek upadku królestwa, czyli sześć miesięcy po upadku Jurassic World. Dla dzieci, którzy dorastają z tym serialem, fajna jest możliwość połączenia tych wydarzeń i zobaczyć, że historia, którą opowiadamy w serialu, jest częścią większej historii. To nie jest zwykła kreskówka dla dzieci. Więc jak można wywnioskować, celem Colina Trevorrowa jest połączenie tego w taki sposób, aby młodsi fani wychowani na obozie kredowym mogli odnaleźć się w filmach. Przejdźmy teraz do pewnych informacji bezpośrednio związanych z piątym sezonem Obozu Kredowego, które dostaliśmy od showrunnera serialu, a dokładnie relację Kenjiego z ojcem. Wiemy, jak Kenji opisał swojego ojca, ale tak naprawdę nie wiemy, kim jest jego tata. Aby dowiedzieć się więcej na temat ich relacji, staramy się wprowadzić ten wątek w każdym sezonie i w każdym odcinku. Skracając trochę tę wypowiedź, nie zostało tu przedstawione nic szczególnego, jednak można spekulować, że piąty sezon skupił się właśnie na postaci Kenjiego oraz jego reakcji na to, kim jest jego ojciec. Na koniec wróćmy jeszcze do tematu Jurassic World Dominion. Otóż został potwierdzony nowy gatunek, czyli Microceratus, ale więcej informacji o Dominion przedstawię w kolejnym filmie, który pojawi się już niebawem. Jeśli wytrwałeś do końca, napisz w komentarzu, na jaki gatunek Jurassic World Dominion najbardziej czekasz. Trzymajcie się i pamiętajcie, że życie znajdzie sposób.